Powiedzieć, że pokaż mi, jak żyjesz, powiem ci, jakie jest twoje dlaczego. Ale to każdy musi sobie sam na to pytanie odpowiedzieć i, i trochę to jest tak, że ludzie idą za nami dlatego, że my wierzymy w to, w co oni wierzą. Czyli oni wierzą w to, co my wierzymy, dlatego podążają za nami. Jak się zastanawiam, dlaczego mój wykład na YouTubie ma ponad cztery miliony odsłon, to doszedłem do wniosku, że to nie chodzi o treść, nawet nie chodzi o ducha przekazu. Tylko chodzi o to, że ci ludzie wierzą w to, w co ja wierzę i oni, słuchając mojego wykładu, słuchają siebie.
Utożsamiają się.
Tak, dokładnie. To, to ja jestem tam już nieistotny. Jak ja mówię o marzeniach, to oni jakby słyszą siebie i słyszą to, że oni też mają te marzenia i że to ma sens i oni zawsze tak uważali, tylko przez chwilę być może ktoś im powiedział coś innego i, i ten głos ich wewnętrzny trochę tam ucichł. Ale tak naprawdę, jeżeli człowiek ma taką w sobie jasność tego, dlaczego to wszystko robi, czyli dlaczego wypłynął na morze, to to, czy jest sztorm, czy jest burza, jest bez znaczenia tak naprawdę, tak? Bo on wie, dokąd płynie i co chce dać innym. I, i to pewnie przychodzi z wiekiem, ale też w takich trudnych sytuacjach, że poczucie sensu nagle odkrywamy no właśnie w tym motywie, który gdzieś tam w nas jest. Jeżeli ten agent nieruchomości poza umiejętnościami pracy na rynku nieruchomości, znajomością tego rynku i wszystkimi kompetencjami, które są potrzebne, ma w sobie mocne to dlaczego i, i wierzy w coś i chce to ludziom w jakiejś tam formie przekazać, zapalić ich, no to myślę, że czasy są idealne tak naprawdę.
Jest skuteczny wtedy.
No jest skuteczny, ale przede wszystkim, ale jest też prawdziwy, ale też jest taki, no, w zgodzie ze sobą, tak?
Prawdziwy.
Ja uważam, że warto być takim naj, naj, najprawdziwszą wersją siebie, ale ta najprawdziwsza wersja siebie właśnie wiąże się z tym, że podążamy za tym swoim dlaczego, nie wpadamy trochę w takie naśladowanie trendów i patrzenie, co inni robią, bo oczywiście można zobaczyć, o, a ten robi tak i ma ogromne wyniki, a ten robi inaczej, ale co my byśmy chcieli robić, co było w zgodzie z nami, to jest według mnie pewien rodzaj dojrzałości, którą się osiąga w jakimś momencie i która daje dużo spokoju, satysfakcji, ale też skuteczności w takiej codziennej pracy i to widać z perspektywy, tak? Czyli to nie jest takie spektakularne, że nagle mamy jedną umiejętność i robimy wielki deal na, na sto milionów złotych, tylko to jest coś, co daje nam taką szerszą perspektywę, ale musimy na nią poczekać. Natomiast jak patrzę, jak miał podsumować, czy, czy to ma sens, to powiedział tak, to, to warto. Nie wiem, czy każdemu się to opłaca, ale na pewno warto być najprawdziwszą wersją siebie, która żyje w zgodzie z tym, co jest gdzieś tam w środku, czyli z tym odpowiedzeniu na pytanie, dlaczego ja to tak naprawdę robię.
Czyli warto być spójnym na zasadzie tak czuję, tak myślę, tak mówię i tak działam.
Absolutnie. Tak, i ludzie, i ludzie za tym podążają, ponieważ to jest dokładnie to, co sami wyznają i wierzą w to, co my wierzymy i niezależnie od tego, co byśmy robili, to oni za nami podążą, tak? Czyli to ten rodzaj przywództwa, który odnosi się no właśnie do wartości, a nie do tego, że zostaliśmy nagle mianowani na to stanowisko. Czyli coś bardzo takiego niedotykalnego, ale sądzę, że w momencie, w którym jesteśmy i w czasach, które są mimo wszystko dla ludzi trudne, bo są trudno przewidywalne, tacy ludzie szczególnie stają się ważni, ponieważ są trochę jak kompas.